Cześć. Cześć widzowie. Z tej strony oczywiście GR Marchocice. Chciałem wam powiedzieć. Wy, każdy mówi, wy rolnicy, się wyśmiewacie z rolników. Oni każdego dnia pracują po kilkanaście godzin dziennie, każdego dnia muszą wstawać od rana do nocy pracować, po kilkanaście godzin w polu. Wy sobie zdajecie sprawę, ile to jest wyrzeczeń, ile to jest prawdy, że ile to jest męczarni, żeby być rolnikiem, ile poświęceń, dlatego chcę nim być, żeby udowodnić wszystkim, że da się od zera zacząć gospodarzyć na ziemi. I to jeszcze w dodatku świętokrzyskiej. Rolnicy odchodzą, bo mówią, to jest nieopłacalne. Mi cały czas mówią, weź się człowieku puknij w głowę. Ja kocham to, bo zajmowałem się od dziecka, wujkom pomagałem. Wiem, co to znaczy gospodarka fizyczna. Nie raz, nie dwa, przy tym robiłem. Do dnia dzisiejszego się przy tym robi. Ale tak szczerze powiem, jak wy myślicie, nie, chleb spada nieba. Ja pamiętam każdej babci mojej wersy wyciągnięte z wersów moich dziadków. Dziadek codziennie rano wstawał, długie godziny kosił, jak babcia opowiadała. Długie godziny kosił zboże, pszenicę, żeby mieć na mąkę, żeby upiec chleby dla dzieci. Wy tak naprawdę, ludzie, wy nie macie o tym zielonego pojęcia. Dużo dziewczyn nie uważa rolników. Dobry rolnik dobrze zarabia. To naprawdę szczerze. Jak oni po 800 litrów oddają co niektórzy mleka. Wy sobie zdajcie z tego sprawę, widzowie, że łatwo na roli nie ma, nie ma, że boli. Ale ja się nauczyłem tego i wiem, co to znaczy. Pozdro. I wiem, widzowie, że na nic się nie mogę nie będzie czegoś takiego, że maksimum mam tego pola, będę dobierał, później sobie ludzi do tego zatrudnię i będziemy ciągnąć razem, później będę miał swoje dzieci i powiem dzieci, wy też w to idźcie, jak tata robił, wasz dziadek, pradziadek i wasz prapradziadek w tym robił. Wy tak naprawdę nie wiecie, co to znaczy ciężka praca, ludzie z miasta. Zrozumcie to. Ludzie, którzy tak jak ja, ma rodzinę na wsi i wiem, że tak naprawdę na wszystko trzeba zapracować ziemniaki. Trzeba pielęgnować, pryskać, żeby stonki w ziemniakach nie było. Co innego ekologia. Ale ja wiem, co to znaczy gospodarstwo, co mieć, co uprawiać. Ja to wszystko po prostu wiem. Trzymajcie się, do zobaczyszka, widzowie.